Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Mam dla was, kochani, niespodziankę. Jak zapowiedziałem w ankiecie, dzisiejszy temat będzie zagadkowy. Jak to z niespodziankami u mnie bywa, dzisiejszy odcinek zostanie poprowadzony przez zaproszonego gościa. Powitajcie więc PainMB. Z racji, iż ma dość duże zamiłowanie do postaci Zuko oraz Todorokiego z My Hero Academia, mającego podobną bliznę, na pewno da radę z tematem. Zróbcie sobie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i Painie, oddaję ci głos.
Zuko to jedna z najlepiej rozpisanych postaci w historii animacji zachodniej, a jego historia przemiany jest niezwykła. Możemy go nawet nazwać drugim po Aangu głównym bohaterem serialu oraz komiksu. Wygnany książę ognia, chcący odzyskać swój honor, który miał jedną wyróżniającą go na tle postaci skazę. Mowa oczywiście o jego sławnej bliźnie. Blizna po ranie zadanej przez jego własnego ojca, karzącego Zuko za nieproszone odezwanie się na naradzie wojennej. Teraz po latach oraz po długiej serii, jaką była Legenda Korry, ocenimy, czy przypadkiem to zdarzenie nie było jednak dobrą rzeczą. A więc mamy trzy argumenty za przekleństwem oraz trzy za błogosławieństwem, czyli wady i plusy jego blizny. W historii świata Awatara, jak i naszego, blizny świadczyły o uzyskaniu statusu wyrzutka. Zazwyczaj ludzie zakładają, że osoby z bliznami na twarzy to jacyś przestępcy, którzy popełnili jakieś przewinienie typu kradzież czy nawet zabójstwa. Oprócz tego blizny zdecydowanie wyróżniały człowieka i utrudniały wtopienie się w tłum, a nawet uzyskania nowego życia, ponieważ widok wielkiej blizny na twarzy zawsze interesowało drugiego człowieka, a nawet i przerażało. Więc taka osoba zawsze będzie się czuła wśród ludzi inna, czyli jak wspomniałem wcześniej, będzie takim wyrzutkiem. Jednak w przypadku Zuko to nie była jakaś drobna blizna na twarzy, jak pocięcie przez jakąś broń czy po walce z zwierzęciem, tylko blizna spalonej skóry, która pokrywała jedną czwartą jego twarzy, a nawet i więcej, przez co żaden człowiek nie mógł przejść obok niego obojętnie. Dlatego w tym przypadku Zuko nie mógł zapomnieć o tym, jakim człowiekiem był jego ojciec oraz to, jaką wielką krzywdę mu wyrządził. Zapewne wszyscy pamiętamy dumnego i gniewnego Zuko z pierwszych odcinków Legendy Aanga, gdzie ten za wszelką cenę chciał złapać awatara i powrócić do narodu jako bohater oraz zamazać fałszywą skazę na honorze. Zawsze był zaślepiony tym jednym zdaniem, nie widział dookoła siebie niczego dobrego. Nawet nie dostrzegał swego wujka, traktującego go jak własnego syna i chcącego nawrócić bratanka na właściwą drogę. Był po prostu zaślepiony i nie widział innego wyjścia. Więc teraz zadajmy sobie pytanie, czy zawsze byłby zapatrzony w siebie i taki arogancki, gdyby nie możliwość odbycia podróży? Czy właśnie błogosławieństwem nie jest wymuszona nauczka od życia? Gdyby nie blizna i sprzeczka z ojcem, to możliwe, że pozostałby jedynie nic nieznaczącym i marionetkowym księciem ognia.
Oprócz zadanego bólu, który pozostał na jego twarzy, to również odbiło się na jego psychice. Jak musi się czuć człowiek skrzywdzony i upokorzony w tak perfidny sposób? Przez ojca, przez niby najbliższą mu osobę. Każdy z nas pewnie ma jakąś sytuację z życia, za którą jest mu wstyd. I jak pomyśli o tym, to ten wstyd go zżera. I właśnie jest tak, że niektórzy potrafią się przejmować drobną rzeczą, o której mało kto pamięta. A u Zuko sytuacja jest zupełnie inna, ponieważ to haniebne wygnanie zostało uwiecznione na jego twarzy. I w rzeczywistości każdy uczestnik tamtego wydarzenia, który by go widział po czasie, ująłby go nie jako księcia narodu ognia, tylko jako ten wygnany. Ponieważ po tamtej widocznej bliźnie trudno nie zapomnieć tamtego wydarzenia, za każdym razem, gdy się widzi tą skaleczoną twarz. Więc chłopak przez te myślenie mógł się czuć prześladowany, tym jaką krzywdę wyrządził mu ojciec. A taki uszczerbek na zdrowiu psychicznym zostaje na długo, a nawet i na zawsze, czyli tak jak ta blizna. Jak wiemy, ilekroć Zuko próbował ułożyć sobie nowe życie, zawsze przypominał sobie własne przeznaczenie, bo to one wedle Zuko kierowało jego życiem. Jednak to blizna zawsze była jego motywacją. Od początku, gdy miał złe zamiary, aż do końca, gdy przeszedł na właściwą stronę. Podczas pobytu w Ba Sing Se starał się wraz z Iroh ułożyć nowe życie, ale zamiast tego wybrał zdradę. I bez tej zdrady oraz żalu po niej, Zuko nie doznałby dostatecznego szoku, aby stać się przyjacielem oraz nauczycielem magii ognia dla Aanga. Ponieważ kiedy pogodził się z nowym celem, stracił też moc tkania ognia. Z tego powodu, że gniew nie był już jego głównym paliwem. I tym razem nie stracił on motywacji, a tylko zyskał jeszcze większą, znajdując siłę po spotkaniu z dwoma ostatnimi żyjącymi smokami. Wtedy też zauważył, iż ogień nie tylko niszczy, ale może i tworzyć, a to zasługa jego motywacji, gdy patrzą na tą bliznę właśnie od tej strony. Nieraz sami się zastanawiamy, a co by było gdyby? Pewnie macie sytuacje w życiu, których chcielibyście uniknąć, albo rozegrać inaczej. Cóż, w tym przypadku blizny na prawie pół twarzy było raczej podobnie i u Zuko. Ponieważ gdyby w tym jednym momencie jego życia, a mianowicie na naradzie wojennej, siedziałby przez chwilę cicho, to jego życie, jak i wielu mieszkańców Awatarze, byłoby zupełnie inne. Więc jako człowiek musiał wiele myśleć nad tym, czy na pewno postąpił prawidłowo, czy też jego szlachetne wstawienie się za młodymi żołnierzami podczas narady wojennej było dobrym pomysłem. Jednak my jako widzowie wiemy, że postąpił prawidłowo i stał się jednym z najlepszych władców ognia od wieków. Lecz będąc pod wpływem propagandy wielkości narodu ognia, nie zawsze to było takie jasne. Przechodzimy trochę głębiej i spójrzmy na Zuko już z perspektywy legendy Korry. Tam jest już zasłużonym i byłym władcą ognia na emeryturze. Świat poznał jego historię, stał się symbolem zwycięstwa dobra nad złem. Liczne dzieła pisane, jak i pomniki Zuko były rozsiane po całym, nowym i pokojowo nastawionym narodzie ognia, gdzie blizna Zuko stała się także blizną całego państwa. Bo w końcu wraz z rządami Zuko nastała nowa era. Era odbudowy, era spokoju i harmonii. Oraz era wspólnej walki o tworzenie czegoś pięknego, a nie tylko niszczenie. Całe życie księcia, jak i późniejszego władcy ognia Zuko jest wielkim przykładem dla nowych pokoleń żyjących w tym wspaniałym świecie.
Blizna Zuko jest także dobrym przykładem dla samego widza. Mówi nam, że nawet osoba mocno skrzywdzona i zapatrzona w siebie może okazać się na tyle silna, aby zmienić oblicze swoje, jak i świata, stając się kimś naprawdę wielkim.
Dzięki, Pain! Polecam wam jego kanał zawierający strasznie ciekawe tematy związane z anime i nie tylko. Możecie go ode mnie pozdrowić. Link do jego kanału znajdziesz teraz klikając w prawy górny róg, jak i w opisie filmiku. No cóż, my się z wami w takim razie żegnamy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Zuko, jak i wcześniej wspomniany Todoroki otrzymali swoje blizny po spotkaniu z niezadowolonym ojcem. Do tego były po tej samej stronie twarzy i obaj używali ognia w walce. Jak dla mnie podejrzanie dużo tych podobieństw.